Hej, hej, hej! Witam się z Wami recenzją książki pani Marty Zaborowskiej Sześć powodów, by umrzeć. Nie wiem, czemu taka rozdzielczość mi się zrobiła, ale e, dziwne bardzo. Książkę mam do recenzji od wydawnictwa Czarna Owca, a swoją premierę miała czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Powiem Wam, że to była dosyć nieoczywista opowieść. Na początku czytałam tak jakby, wiecie, stronę za stroną i nic nie rozumiałam. Następnie nadeszła scena z taką małą przestrogą dla wszystkich. Cytat. Kolejna lekcja za tobą, Shi. Patrz, słuchaj, ale im nie wierz. W cytacie była opisana sytuacja, żeby nie zawsze wierzyć w to, co widzą nasze oczy. Doszło tu bowiem do upozorowanej sytuacji, którą nasza postać bardzo przeżywała, gdyż wzięła ją tutaj za prawdziwą. Dostała w niej lekcję, żeby nie oceniać oczami, lecz doprowadzać do głosu rozum, który poddając pod wątpliwość każdą sytuację, nakierowuje nas na możliwe kłamstwo. Czytając tę historię od razu, mm, każdy schemat tego gatunku tak naprawdę legnie w gruzach, bo my zamiast poznać osoby, które nas zaskoczą, widzimy sytuację, która przestrzega przed zbytnią ufnością. Akcja jest, no powiedziałabym, że dosyć mocno pokręcona, żeby czytelnik po prostu nie wiedział, czego w ogóle może się spodziewać. Niby sprawa prosta, no bo ginie tutaj kobieta, a później odnajdują zwęglone zwłoki. No i dla logiki sprawa jest oczywista, ale nie dla uważnego czytelnika, bo wiecie, tutaj nic nie będzie pasowało. Jeśli ktoś tutaj kogoś przed czymś przestrzegał, to oznaczało, że podsyca w drugiej osobie pewność, żeby właśnie to zrobiła. Jeżeli ktoś był pewien, że może na kimś polegać, no to gładko można było nim kierować i nieważne jak blisko się z tą osobą było. Wiecie, postacie mają tu ogrom tajemnic, bardzo, bardzo dużo, których no nie bardzo rozumiałam w ogóle, dlaczego się pojawiały. Niby normalna sfera życia była im zupełnie obca, a oni sami świadomie bądź nieświadomie żyli jakby w jakimś innym wymiarze według własnych zasad. No totalnie zakręcona książka, która mocno wciąga, ale są takie momenty, kiedy no trzeba pomyśleć, bo to, co jest dla nas oczywiste, to dla nich ma zupełnie inny wymiar. Naprawdę jakby na pion patrzyli jako poziom. <laughs> Wiecie, mam tutaj zagrywkę psychologiczną naprawdę mega znakomitą. Tylko mi się wydaje, że tak mm, na tak wielki level po prostu moja intuicja i inteligencja no jeszcze nie przeszła. Chyba jestem jeszcze troszeczkę, jak to mówią inni, za murzynami. Nie wiem dlaczego, ale wciąż miałam wrażenie, że jest to historia dla ludzi z przyszłości, jakby napisana dla tych z dwa tysiące pięćdziesiątego roku, gdzie słowo kłamstwo będzie się dzieliło na mniejszą prawdę i tak naprawdę na celowe zakłamanie. No, z pewnością ma potencjał, żeby za jakiś czas po prostu być traktowana może na poziomie rodziny Simpsonów. Jeżeli znaliście tą bajkę, to możecie się domyśleć, o czym może być ta książka, jaki może nieść za sobą przekaz. Mi się podobała, mnie zadziwiła.
I była po prostu inna od innych. Wydaje mi się, żeby wyrazić tutaj swoje całkowite zdanie, to najlepiej, żeby każdy z Was przeczytał i zobaczył, czy taki klimat mu odpowiada. Ale no, dosyć ciekawe, ciekawe, nie powiem. <laughs> Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.
Mama, bo mama.